Afera bunga bunga. Włoski rząd chce odszkodowania za gigantyczną hańbę. Włochy, afera bunga bunga. Urząd Rady Ministrów chce 10,5 milionów euro odszkodowania. 10,5 milionów euro, takiej wysokości odszkodowania za gigantyczną hańbę domaga się od uczestników afery Bunga Bunga włoski Urząd Rady Ministrów. Chodzi o imprezy organizowane w domu Silvia Berlusconiego, kiedy był premierem. Media informują, że żądanie zadośćuczynienia przedstawiła pełnomocniczka Urzędu Rady Ministrów podczas trwającego w Mediolanie kolejnego procesu dotyczącego zabaw w domu ówczesnego szefa rządu z udziałem młodych kobiet. Oskarżony jest zarówno Berlusconi, jak i ponad 20 uczestniczek przyjęć, a sprawa dotyczy korupcji w postępowaniu sądowym. Bunga bunga, gigantyczny wstyd dla instytucji. Byłemu premierowi zarzuca się przekupienie kobiet, by nie ujawniły w zeznaniach szczegółów na temat spotkań, które sam przedstawiał jako eleganckie kolacje. W ten sposób, jak argumentuje prokurator, kupił sobie ich milczenie. Prokurator zażądał dla 85-letniego byłego szefa rządu, lidera partii Forza Italia i obecnie eurodeputowanego, 6 lat więzienia oraz konfiskaty 10,8 milionów euro. Urząd Rady Ministrów ma w tym procesie status strony poszkodowanej. Reprezentująca go adwokat Gabriella Vanadia zażądała odszkodowania za straty wizerunkowe. Kwoty 10,5 milionów euro domaga się od wszystkich oskarżonych za to, że wydarzenia w domu Berlusconiego w Arcore, zwłaszcza określenie bunga bunga, przyniosły gigantyczny wstyd instytucji kraju, na czele której stał.